Siema. Tak jak mówiłem, zarybianie, część druga. Moc, energia. Dzisiaj więcej ryb niż ostatnio. Już się przelewamy. Tak w ogóle stała się całkiem fajna rzecz. Abstrahując od całego nieszczęśliwego zarybiania. Jak kupowaliśmy na ryneczku rybki, to pan usłyszał, jak pytaliśmy o karasie kolorowe. Podszedł do nas i zapytał się, czy chcemy... O, patrzcie, jak ryby widać. Czekajcie. No, także wracając do tematu. Podszedł, zaczepił nas pan i się zapytał, czy chcemy karasie. No powiedzieliśmy, że jasne. A on powiedział, to przyjedźcie do mnie na staw i wyłówcie sobie i zabierajcie ile chcecie. Także bardzo prawdopodobne, że w najbliższym czasie wybierzemy się do tego pana, żeby połapać i zabrać kilka karasi, kilkanaście. Pan powiedział, że ma dosyć duży staw i będziemy łowić tam na grunt. Na grunt będziemy łowić, bo pan powiedział, że jak dobrze się zanęci, to nie tylko karasie tam pływają, także połapiemy sobie i przywieziemy do naszego stawu za free ryby. Tylko muszę się dowiedzieć dokładnie, gdzie to jest, no i muszę się zabrać i tam pojechać. No ale wiecie, skoro mówisz, że jest dużo karasia, to i nawet zabawa może być fajna. Więc tyle. Dwie rybki w ogóle miały ścięte ogony i to był ostatni raz, jak kupiliśmy na rynku u tego gościa te ryby. Ja nie zwróciłem uwagi. Mam zaufanego pana w Markach i tylko od niego będziemy brali ryby i tyle. Może jakieś przebitki uda mi się jeszcze ponagrywać, jak rybki pływają, bo widać je dobrze. No i tyle, nie? Jeszcze raz sorry bardzo. No ale takie życie. W kolei będę wpuszczał, teraz nagram, jak już puszczam. O. Dobra, pierwsza tołpyga leci. O kurde, jaki pysk ma. Leci tołpyga. Kolejna.
Nagrywasz?
No.
A mówisz coś?
Tak, znaczy jak wrzucam, to nie. Mówię, co wrzucam. Te tołpygi kiryje mają, co?
Mhm.
Wielkie. Ale dobrze, bo one będą jadły roślinność u nas. 4 takie weszły. Jedną mamy dużą. A teraz jesiotry albinosy. Go to chcę mieć ładnie uchwyconego, bo... O. No stój, przyjacielu. Dobra, idź. Słuchajcie, stała się masakra. Miało być super, super zarybianie. A wyszło niestety źle, bo zabrakło miejsca na telefonie i nagrały się tylko 4 ryby. No powiedzmy 5. Ale wam przyspieszę ten filmik, żebyście mogli zobaczyć, bo nagrałem na szczęście, co pływa w wanience, tak żebyście mogli sobie zobaczyć, co dorzuciłem do stawu. Ryby już są w stawie. Ja teraz spojrzałem, że mi napisało, że zabrakło miejsca. Filmu raczej nie odzyskam, znaczy na pewno nie odzyskam, bo się po prostu zaprzestał nagrywać. No i nie ma, nie ma. Dlatego to, co tam w wanience zobaczycie, to będziecie widzieli, nie? Reszty niestety nie zobaczycie, jak wrzucam. Bardzo mi przykro, ale będziecie widzieli chociaż w wanience. No nic, niestety, co ja mogę poradzić? Takie rzeczy się zdarzają. Miałem tak pierwszy raz. Ten pierwszy raz musiał w końcu przyjść. No ale najważniejsze, żeby rybki się trzymały, nie? To jest najważniejsze. Także sorry bardzo, zobaczycie to, co mam, no bo... No mówię, no chciałem całe wrzucić zarybianie, ale niestety. Teraz sobie siedzę przed stawem i opłakuję. No ale nic, życzcie rybkom zdrowia. Tyle, co wam mogę pokazać z zarybiania. Tu są liny, tu jest lin złoty. Tu jest kolejny linek złoty, nie wiem, czy będzie widać na nagraniu. O, tam jest, patrzcie. Jaki ładniuszki.
Wiecie co? Wrzucimy trochę karmy, może... No, nie będę pokazywał z bliska. Biedny ptaszek. Wrzucimy trochę karmy, może rybki wypłyną, żebym wam chociaż mógł pokazać, jak wyglądają rybki. No, powiem wam, że nie mogę przeboleć. Nie mogę przeboleć tego, że kurde się to nagranie urwało, nie? Daj ta spokój. Dobrze, chociaż tołpygi widać, tołpygi mamy 4. Ja wam powiem. 4 tołpygi, 5 linów złotych, 1 lin zwykły, karpi kolorowych chyba 6, zwykłych karpi 10 i coś tam jeszcze. Bierzemy karmę, garsteczkę, żeby żaden szczur nam tu nie wlizł. Proszę. O, garsteczka. Kurde, mi się rozsypał. Dobra, spieprzamy stąd jakby co, to nie my. Dobra. Zamknięte drzwi. Czerwona strzała stoi. I czekajcie, obkręcę kamerę. To będziecie widzieli. Chyba że znowu mi przerwie. No. Uwaga. Fru. A, zobaczymy, czy będą chętne. Tydzień temu nie były za bardzo chętne. Zobaczymy jak dzisiaj. Jak wypłyną, to wam przygram to.
Dajcie lajka, suba. No i co, widzimy się w następnym filmie. Na razie.